Radio ZET.
Tak to już jest, że wczoraj wieczorem był w telewizji, a dzisiaj jest w studiu. Dzień dobry bardzo. Bill.
A w międzyczasie
Dzień dobry.
Dzień dobry.
pewnie byłeś na imprezie jeszcze, przyznaj się.
To znaczy...
Nie.
Nie.
<laughs> Billguun Ariunbaatar, czyli człowiek, który tańczy teraz z gwiazdami, to by znaczyło, że sam został gwiazdą. Nieoczekiwanie dla ciebie?
Nie, bo ja tam przyszedłem zamiast gwiazdy.
Bo zawsze jak patrzę na te pary, to się coraz częściej zastanawiam, kto w tej parze jest gwiazdą. W twojej parze kto jest gwiazdą?
Nie ma u nas gwiazdy. Jest dziennikarz i tancerka.
Dziennikarz i tancerka. Bill, czy już ktoś z ambasady Mongolii dzwonił z gratulacjami, że bardzo dużo robisz dla popularyzacji swojego kraju u nas w Polsce?
Nie, ale powiedzieli, żebym poprowadził na tom. To jest tak...
To jest wyścig.
Co poprowadził?
Na tom, to jest taki... Trzy takie gry są. Zapasy, wyścig i strzelanie z łuku.
Trójbój.
Między innymi każde mongolskie dziecko jeździ na koniu.
Mhm.
Bill, jeździłeś na koniu? Bo od wczoraj już wiem, że jadłeś mrówki.
Oczywiście. Nie, nie jadłem, tylko lizałem ich pupy.
No może naprowadź dalej wywiad.
Są kwaśne.
Bill, ale czy to nie jest niebezpieczne, że ty jednak pokazujesz tę Mongolię trochę nieprawdziwie?
Dlaczego? Bo to jest prawda. Każde dziecko w Mongolii na pewno próbowało, bo tam jest kwas mrówkowy i w ogóle, który jest zdrowy.
Radio ZET.